Studencki przygód ciąg dalszy, tyle że po studiach. Jesteśmy we Wrocławiu. Będziemy się bawić, oglądać okolice, zwiedzać. To takie małe intro. A co dalej to? O, się ok... Hmm. Jakie oldschoolowe klimaty. Kto by pomyślał. Taka miejscowa w samym centrum Wrocka.
Zaczyna robić dopiero teraz ciekawie.
Dobra.
Jeden podaj. Ten mój na przykład. Musisz wejść. Poczekaj, poczekaj, spokojnie tam. Podaj mi te sznurki może, żebym miał wolne ręce.
Niczego sobie miejscowa. Dzień dobry we Wrocławiu. Uuu, piz. Wolałbym się chyba przykleić do tego z zimna, aniżeli palić na słońcu. A bo to jest taka drabinka. Ty, ale tutaj to gołębie mają używanie, mogą sobie srać i obserwować wszystko. Uff, grubo.
Nikt im nie zabroni.
I to nie koniec. Okej, na czym polega zabawa? Jesteśmy w wieży kościelnej, na samym, samym wierchu tej wieży. Wyżej się nie da. Znaczy nie da się tak po schodach się wyżej. Nie da. Natomiast mamy dwie liny tu, dwie liny tam i będziemy, znaczy ja będę próbował dostać się jeszcze wyżej, także także będzie grubo. Póki co trzeba zejść kawałek niżej, ażeby móc z tychże już lin skorzystać. No dobra. To co? No to w bój. Dobra, no to w górę. Newralgiczny moment, o którym mówił Krzychu, czyli wyjście tutaj. To rzeczywiście jest newralgiczny moment. Dobra, teraz tak. O! Sukces! Prawie.
Jest tylko jedno miejsce, z którego to się ulatnia i z którego obryzgało całą kopułę. To jest ten taki kutas wystający, widzisz? Znaczy, ja to filmuję cały czas, Krzychu. Tutaj. E, spoko, spoko, ja cały czas filmuję. Także ja patrzę na całą konstrukcję. Jak się obracam, to wszystko poleciało z tego jednego miejsca. Bryzgało, wiesz? Dobra, zabieram się za robotę. Bo ja to zbieram. I widok na Wrocław. Piękny, prawda? Zajebiste widoki. Dobra, na razie kończymy. Znaczy kończymy. Jeszcze pokażę, na czym polega robota. Tu mam pistolet, który będę łatał, ale zanim zacznę cokolwiek łatać, to muszę to zeskrobać, a skrobiąc nie mogę swojego zajebistego noża zgubić. No i tak będę skrobał przez następne dwadzieścia minut, bo jednak widzę, że tutaj trochę tej roboty jest. Oczywiście muszę uważać, żeby się nie odciąć, ani nic. Trudno w tym miejscu nosić całą worek i sprzątać, no ale cóż. Dobra. Do roboty. Bóg mnie kocha.